Pokój, dobro kochani. Dziś jest wtorek, trzydziestego września. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Hieronima, prezbitera i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan czytamy, że on z radością dziękuje Ojcu za to, że was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. Uzdolnił. A więc przyszli jako ci, którzy są niezdolni, niezdatni. I o tym świadczą kolejne słowa w tym dzisiejszym liście. Mianowicie, On to uwolnił was spod władzy ciemności i przeniósł was do królestwa umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. A więc Pan Bóg wydziera grzeszników po to, żeby okazać swoją wielką chwałę, żeby nikt nie uzurpował sobie tego, że to wszystko dzieje się Jego mocą, dzięki Jego zdolnościom, czy Jego zabiegom i tak dalej. I to bardzo dobrze koresponduje z takim powiedzeniem, że Pan Bóg nie powołuje zdolnych, ale uzdalnia powołanych. I piękną odpowiedzią na to słowo jest również dzisiejsza Ewangelia, kiedy Pan Jezus idzie, aby szukać swoich apostołów, wybiera spośród dwóch łodzi, które są tam przy brzegu nad Jeziorem Galilejskim, wybiera tę łódź, która należy do Szymona Piotra i powołuje właśnie jego. Przychodzi do jego łodzi amator, powiedzmy, z Nazaretu, który nie zna się na łowieniu, a Piotr, który od dziecka zna się na tym bardzo dobrze. Ale słowo Pana Jezusa robi takie ogromne wrażenie na świętym Piotrze, że on zostawia swoje pomysły, swoje sieci, swoje poplątane sieci, dodajmy, i idzie za głosem Pana Jezusa i po prostu wypływa na głębie, tak jak Pan Jezus tego chce. I kiedy Szymon Piotr spostrzega, że słowo tego nauczyciela z Nazaretu ma w sobie przeogromną moc, że dokonuje ewidentnego cudu, cudownego połowu ryb, to idzie w ciemno za Panem Jezusem. Ale zanim to się staje, to konfrontuje swoje życie ze świętością i z mądrością Pana Jezusa. I mówi do Pana Jezusa tak: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. A więc odczuwa swoją niedoskonałość. Natomiast to zupełnie nie przeszkadza Panu Jezusowi do tego, żeby go powołał, żeby uczynił z niego rybaka, już nie ryb, ale rybaka ludzi, żeby uczynić go swoim następcą, ambasadorem, właśnie świętego Piotra, tego słabego, który nie zawsze miał takie trafione pomysły, że tak powiem. Pozwólcie, kochani, że powiem wam teraz coś bardzo osobistego. Coś, co ma ogromny związek z tym dzisiejszym słowem. Mianowicie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jeden z moich współbraci podczas kapituły prowincjalnej w Niepokalanowie powiedział do mnie: Piotr, słyszałem, że jesteś jednym z kandydatów na biskupa pomocniczego archidiecezji łódzkiej.
I wtedy oczywiście wyśmiałem go, ale pomyślałem, a może Pan Bóg ma jakiś plan w stosunku do mojej osoby? Trochę się przeraziłem. Nie chciałem być wcale biskupem. Chciałem prowadzić swoją działalność, Mały Chór Wielkich Serc, yy, nagrywać Zielone Pastwisko, robić pracę duszpasterską w parafii, a tutaj takie zaskoczenie. Więc poszedłem do kaplicy dawnego niższego seminarium, dzisiaj tam jest Kolbianum, i powiedziałem: Panie Boże, ja traktuję bardzo poważnie Twoje słowo, więc powiedz mi, co z tym biskupstwem? Pomodliłem się do Ducha Świętego, otworzyłem Pismo Święte i odczytałem takie słowa. Nauka ta zasługuje na wiarę. Jeśli ktoś dąży do biskupstwa, pożąda dobrego zadania. Kiedy otrzymałem ten fragment, kochani, to zatkało mnie i mówię, a więc Panie Jezu, Ty potrzebujesz mnie, takiego, jaki ja jestem. I wtedy przyszedł mi do głowy ten fragment. Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I przypomniałem sobie znów słowa, że jeżeli Pan Bóg daje jakieś zadanie, to również daje łaski do tego, żeby z tym zadaniem sobie poradzić. I przypominam sobie, że jeszcze przed tą kapitułą prowincjalną pytałem Pana Boga w mojej kaplicy w samotni: Panie Boże, co z moim powołaniem, co będzie dalej? Wiesz o tym, jaki ja jestem. Czy ja Ci się jeszcze do czegoś przydam? I okazuje się, że otrzymałem taki fragment z księgi proroka Zachariasza, trzeci rozdział, od pierwszego wersetu, kiedy opisywane jest, że arcykapłan Jozue staje przed Panem Bogiem i obok stoi również szatan, który oskarża Jozuego i mówi: zobacz, on ma brudne szaty. A Pan Bóg zupełnie nie, nie tłumaczył go, nie mówił, nie podawał wątpliwości. No wcale być może nie są aż takie brudne. Ale nic nie mówił, tylko po prostu zabrał mu te brudne szaty i dał mu szatę arcykapłana. Kochani, w tym kontekście już rozumiałem te słowa, że Pan Bóg po prostu wybiera sobie grzesznych, zwyczajnych, prostych ludzi do tego, żeby objawić swoją wielką chwałę. I chcę wam powiedzieć, że te słowa z dzisiejszej Ewangelii, z tego pierwszego czytania, że Pan Bóg uzdalnia do tego, żeby, żeby działać w Jego Kościele, one są prawdą. Dzisiaj, kiedy mija już mniej więcej rok od tej posługi, to widzę, że mimo że czuję się wciąż jeszcze niedoskonały, niegodny i niewystarczająco przygotowany, to jednak Pan Bóg idzie krok w krok obok mnie, nie zostawia mnie samego i daje mi to konkretne, w, w konkretnych sytuacjach potwierdzenie, że On stoi za mną murem. Kochani, jeżeli w waszym życiu macie takie sytuacje, że czujecie się właśnie niedoskonali i nieprzygotowani, ale czujecie, że Pan Bóg was do czegoś powołuje, że to nie jest wasz pomysł na życie, ale Jego pomysł, to po prostu idźcie w ciemno. Pan Bóg was nie zostawi. Kiedy was powołuje, to was nie zostawi. Będzie szedł obok was, przed wami, za wami.
Po prostu w waszym otoczeniu. Kochani, chciałbym was prosić o modlitwę, o to, żeby moje posługiwanie biskupie było owocujące. Że mimo, że tak jak Piotr mówiłem Panu Jezusowi, żeby odszedł ode mnie, On nie odpuścił. Żebym był Jego narzędziem w taki sposób, w jaki On sam chce. I jeszcze na zakończenie dzisiejszego rozważania słowa, które muszą koniecznie paść. Mianowicie dzisiaj obchodzimy wspomnienie świętego Hieronima, który zajmował się przez wiele lat tłumaczeniem Pisma Świętego i powiedział takie słynne zdanie, które myślę, że powinno być programem dla każdego z nas. Mianowicie nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. A więc jeśli chcesz poznać Chrystusa, to poznaj Jego Słowo. Odczytaj Jego Słowo w kontekście swojego życia. Zawsze, kiedykolwiek to robisz, to widzisz, że Pan Bóg po prostu prowadzi cię poprzez swoje Słowo. Na zakończenie przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.